Przystanek Łososina Górna. Wkrótce będzie budowa nowej linii. Przystanek zostanie zburzony. Budynek przystanku, który jest de facto połączeniem starej strażnicy dziewiętnastowiecznej z budynkiem toalet. Typowym galicyjskim budynkiem. Dwa budynki zostały połączone w jeden. W budynku toalet zrobiono nastawnię. Tu jest peron. Stary peron, który też będzie rozebrany. No właściwie tu to będzie wszystko zniszczone, rozebrane, bo tu pójdzie nowa linia. Dziewiętnastowieczne szyny, które też pójdą na złom. Kiedyś to był jakiś znak. O, tutaj ładny napis. Wit, Witowice osiemdziesiąt sześć, czyli rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty, B S T, Bessemer Stal, o ile dobrze, dobrze pamiętam, czyli rodzaj wytopu stali od angielskiego inżyniera. Witowice tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć, Bessemer Stal. No, dość unikalna szyna. Prawdopodobnie była kiedyś, no prawdopodobnie, raczej na pewno była, leżała w pierwszej Galicjance. Niestety pójdzie na złom, jak wszystko. A budynek, w którym kiedyś mieszkali, tam była kasa, dróżnik sprzedawał, tu były rogatki. Rogatki najpierw na mechaniczne, potem, potem chyba były nowszej generacji. No już nie pamiętam. Na budynek strażnicy jest teraz już, już nikt nie mieszka, jest opuszczony, no i, no i pójdzie do zburzenia. Budynek był zmodernizowany. I tu widać ładnie po fundamentach, gdzie była stara strażnica. Tu była dobudówka, ten, ten hol był dobudowany. Stare kamienne fundamenty, na których stała strażnica. Oczywiście mocno zmodernizowana. I tutaj nie było nic, tu była przerwa, zostało dobudowane. I tu jest ten typowy stary austriacki budynek toalet. Też widać po fundamentach, stare fundamenty. I tu się zaczynają dopiero fundamenty tej strażnicy. Także no tak to wygląda. Budynki do zburzenia. Jeszcze się zachował stary rozkład jazdy. Stary rozkład jazdy. Z którego roku? Ojej, nie widać. Ale tutaj coś jest, tu są zmiany. dwa tysiące drugi grudzień czternasty.
Małopolski Zakład Przewozów Regionalnych. Dodatkowe zmiany, dodatkowych pociągów. Jeszcze rozkład jazdy został na pamiątkę. No i takie. Znacznik wysokości P R L-owski. I ten odcinek cały jest do likwidacji. Tam dalej po prawej stronie jest jeszcze stara austriacka rampa. Już jest tak zarośnięta, że jej nie widać. No a tam w tej górce ma być tunel. Tunel nowej linii w koszarach. No i tak to wygląda. Wszystko się zmienia. Idzie nowe. Idzie nowe, ale coś ze starego chociaż mogliby zachować na pamiątkę. Pozdrawiam wszystkich.